Dlaczego rachunki za prąd wciąż rosną? W sensie wszystko drożeje, ale energia jakby bardziej. I to mrożenie cen energii. Może znasz to uczucie? Obawiasz się, że kolejny rachunek za prąd znacznie podniesie koszty prowadzenia biznesu. Martwisz się, że koszty energii zmuszą cię do zamknięcia firmy. A przecież masz pracowników, rodzinę, zobowiązania. A może coraz częściej zadajesz sobie pytanie, czy mogę produkować energię dla siebie, dla firmy, a może sprzedawać ją sąsiadom? Czy energia odnawialna rzeczywiście jest najtańsza? Czy atom to wybawienie, czy kolejny mit? Od blisko dwudziestu pięciu lat działam w branży energetycznej. Jako przedsiębiorca, konsultant i naukowiec. Wspólnie z P K O Bankiem Polskim przygotowałem dla Ciebie cykl filmów edukacyjnych, w których przystępnie i konkretnie wyjaśnię, jak działa system energetyczny i jak Ty możesz się w nim odnaleźć.